Dzień dobry, dzień dobry. Przywitałem się z wami w domu. Teraz się witam na balkonie. Znaczy też w domu, bo balkon część domu, wiadomo. Ale wyszedłem tradycyjnie na balkonik. Kubeczek, rozśmiesza mnie ten kubeczek, dlatego że jak piję, tylko w tej chwili trzymam telefon w ręce, ale tak jak piję, to trzymam ten kubeczek w tą stronę, z myszką Miki w moją stronę i co się napiję, to jak później popatrzę, to ona się śmieje. Także <laughs> dużo radości mi ten kubeczek daje i to będzie mój kubeczek numer jeden na chwilę obecną. Także stuk puk i napijmy się kawki po prostu. Przejaśnienia jakieś u mnie są, nie wiem, czy słońce nie wyjdzie. Aż się nie chce wierzyć, że w niektórych częściach kraju tak zasypało, że trzeba odmiatać śnieg. A u nas, jak widać, nawet na dachach tam wysoko nic nie ma. Kochani, dobrego dalszego świętowania wam życzymy. Danusia tam w, em, robi, z tego co widzę, to chyba śniadanko. Także zaraz kończę i lecę na śniadaneczko. Dzionek się zapowiada dzisiaj bardzo fajny. Wczoraj było, była kulminacja, że tak powiem, emocji, pozytywnych emocji, bo były prezenty, wszyscy zadowoleni. Oczywiście ja również. Było fajnie, było dużo, bo wiecie, ja bardzo lubię rozpakowywać, lubię robić unboxingi. Unboxingi również oglądam. Jak wiecie, no, interesuję się elektroniką użytkową. To jest moja pasja, na tym się trochę znam. Ech, więc jak coś otwieram, to bardzo to przeżywam. I wczoraj usłyszałem nawet i od dziewczynek, i od Danusi, że ja się właściwie cieszę jak dziecko. <laughs> No, tak wszystkie razem prawie równo powiedziały, zaczęły się śmiać, ale to nie było nic złośliwego, tylko po prostu, wiecie, no. No ja tak reaguję, jestem taki emocjonalny, że no jak coś dostaję nowego, to się niesamowicie cieszę. Także emocji było dużo i do tej pory jak o tym mówię, to, to się po prostu normalnie aż łzy do oczu cisną. Dobra, napijmy się jeszcze kaweczki. Dzisiaj taki dzień, że możecie się odwiedzać. Także odwiedzajcie się jak to może. I do kogo może. Albo wyjdźcie po prostu na spacer. Ja w tej chwili na razie nie będę wychodził. Później pójdę w sprawach, wiadomo, służbowych. No cóż, tak, taka praca. Ale później szybko wrócę, bo ja mam z tym dobrze, że mogę, mogę sobie przyjść do domu i później znowu iść. Także pozdrawiam w ogóle wszystkich tych, którzy pracują, którzy mają służby różnego rodzaju, w służbie zdrowia, w pogotowiu, w, w szpitalu, szczególnie tych w szpitalu. Pozdrawiam również wszystkie panie pielęgniarki, bo zawsze jak byłem w szpitalu, wiecie jak z moim zdrowiem jest, a byłem wiele razy, To jak kończyłem, że tak powiem, leczenie szpitalne, to zawsze, zawsze szłem na dyżurkę i szedłem tam i, i dziękowałem tym, który akurat ta zmiana, która była, i prosiłem, żeby popołudniowa zmiana, która przyjdzie, żeby przekazać, że ja dziękuję za opiekę, za leczenie, bo wiecie, to jest zawód wyjątkowy, wyjątkowy pod wieloma względami i wyjątkowo trudny zawód. To nie jest, to nie jest łatwy zawód. Znam pielęgniarki, które jeszcze jak mieszkałem w Krakowie, które po prostu mają chore kręgosłupy i cierpią od dźwigania pacjentów. No i one po, przepracowały po trzydzieści czterdzieści lat w tym zawodzie. No nie jest to łatwe. Nie jest to łatwe, bo wiecie, lekarz zrobi rozpiskę, nie wiem, czy ktoś się orientuje, jak to wszystko wygląda. No jeśli pacjenci są, że tak powiem, stabilni zdrowotnie, nie zagraża im, im, im zdrowiu nic, co mogłoby właśnie spowodować nagłe, nagłe pogorszenie zdrowia, no to na przykład taki lekarz, czy są na dyżurze lekarze, są od rana, a o czternastej, piętnastej już ich nie ma. Idą sobie prywatnie ciupać kasę, no, przyjmować pacjentów, a pielęgniarka zawsze zostaje. Do samego końca z pacjentem zostaje. A lekarz, tak jak mówię, no przynajmniej w moich przypadkach, co byłem, obserwowałem, to czternasta, piętnasta już lekarzy nie było. Później przyszedł jakiś jeden lekarz tylko dyżurny, żeby był w szpitalu, bo takie jest obowiązujące prawo, <clears throat> ale tak ogólnie to co, tak jak mówię, to piętnasta to już, uuu, to ja już ani jednego lekarza nie widziałem. Także wiecie, a pielęgniarka zawsze zostaje i ona zawsze jest. No i oni, wiecie, roz, robią rozpiskę, ustawią pacjentów lekowo, no i dobrze wiedzą, że mogą już wyjść, bo się nic złego nie dzieje. Są oczywiście takie oddziały, gdzie, gdzie na pewno są, co najmniej ze dwóch. No byłem też na takim oddziale w szpitalu, odwiedzałem kolegę chorego. Ja sam byłem wtedy w szpitalu, tylko ja byłem na reumatologii, a on był na... No, to, to było trzecie piętro. Yy, Wiem, że tam byli pacjenci po operacjach. O, o neurologia. Na neurologii. To powiem wam, że na neurologii to pielęgniarki mają co robić. Naprawdę są ciężkie przypadki. Szacunek dla tych, dla tych pań, dla tego zawodu. Ja wiem, że są osoby, które nie, nie do końca są może powołane do tego, bo na pewno się takie głosy pojawią, że, że ktoś się spotkał z niemiłą pielęgniarką. Kochani, jak w każdym zawodzie, jak w każdym zawodzie, czy murarz, czy piekarz, czy internista, czy nie wiem, kardiochirurg, zawsze się zdarzają takie, takie sytuacje, że ktoś może być niemiły i nie jest powołany do tego zawodu, ale ja zawsze mówię, wiecie, za, opisuję, jak coś mówię w tym, jeśli chodzi o służbę zdrowia, to zawsze mówię całość. Jeśli chodzi o całość w ogóle, to tak ogólnie o całość, no to, no to, no to szacun wielki. Pozdrawiam wszystkie panie pielęgniarki, jeśli ktoś mnie ogląda i jest pielęgniarką albo, albo ma rodziców, mamę pielęgniarkę, także duży szacun dla nich, bo zawsze byłem zadowolony z ich pracy i, I nigdy mi nie odmówili po prostu. Nigdy nie słyszałem tyle razy, co ja byłem w szpitalu, nigdy nic niemiłego. Zawsze przychodziłem rano, wstawałem, witałem się z nimi i szli mi na rękę, bo przecież mogliby powiedzieć, proszę pana, proszę mi głowy nie zawracać, bo ja mam innych pacjentów. Nigdy czegoś takiego nie usłyszałem od pielęgniarki. Po prostu po-, podszedłem do dyżurki i zapytałem, czy jestem na rozpisce na krew, bo chętnie bym się napił kawki, chmurkę bym sobie puścił. No, a pielęgniarki się go uśmiechały, sprawdziły i mówiły zawsze, że nie, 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 może pan pić kawkę, dzisiaj krwi nie ma pobierania, jeśli o, o, o moją osobę chodzi. Także byłem zawsze zadowolony, zawsze porozmawiałem, czy z pielęgniarką oddziałową. Super było, ale widziałem, ile pracy oni mają. Widziałem. Po prostu czasami nie mają czasu, kiedy zjeść. Ale to też w innych zawodach również tak bywa, kochani, że człowiek jest ciężko zapracowany, także dla wszystkich ludzi, którzy pracują dzisiaj i w ogóle pracują w różnych zawodach, serdecznie Was pozdrawiam, ja i moja Danusia, i trzymamy kciuki, żebyście tą pracę utrzymali, żebyście mieli z czego żyć i żeby Wam się życie jakoś wiodło. Pozdrawiam też wszystkich tych, którzy gdzieś tam w trasie jeżdżą. Ostatnio oglądałem o kobietach kierowcach tirów. Także wiecie, no, szacun również dla takich pań, bo to nie tylko jazda, ale załadunek, rozładunek. No, wielki szacun, wielki szacun dla takich kobiet. I szczególnie chyba właśnie dla kobiet jest taki zawód ym, bardzo taki wyczerpujący, no i ma, bardzo mało komfortowy, nie? Jakoś mężczyzna sobie jakoś inaczej poradzi na tych tirach, a kobieta. Także wielki szacun, czapki z głów. I wszystkim Wam życzę dzisiaj fajnego, dobrego, miłego świętowania, fajnych spotkań. A jak ktoś jest, ma dzisiaj, tak jak powiedziałem na początku, pracę i, i, i musi pracować, to przyjemnej pracy w fajnym zespole ludzi. Służba szybko zleci i możecie dalej świętować. Do zobaczenia, do później, bo mnie kurde z tego balkonu wywieje. O, proszę, jak rusza tujami. No, trzymajcie się, cześć.
Witamy świątecznie. Pierwszy dzień świąt.
Witamy, witamy serdecznie w nowej bluzie.
<laughs> No już ją miałeś na vlogu.
Simpsonowie. <laughs> No, ale
Już raz byłeś w niej, nie? Pasuje, pasuje do koloru ściany. <laughs>
pasuje do koloru ściany, także się wtapiam i mnie już nie ma. Do widzenia.
Tak. A ja na, ja na niebiesko dzisiaj mam bluzę ze Snoopim.
My po śniadanku. A Snoopy też jest fajny.
Tą bluzę noszę po domu, bo ona jest taka, wiecie, szeroka, luźna i, ym, no i wygodna bardzo.
Mhm.
Yy, wczoraj był u nas Mikołaj, chcieliśmy Wam powiedzieć, że prezenty dostaliśmy po prostu przepiękne. Chyba wszyscy są, wszyscy są zadowoleni.
Tak, mówiłem o tym na vlogu.
Mówiłeś już?
Mhm. Rano.
Idź ty, wszystko już, wszystko wyklepał już, no.
Jak robiła śniadanko. Tylko wyklepa. Będziemy, będziemy bardzo szczęśliwi.
Tak. E, także było u nas bardzo, bardzo fajnie wczoraj.
Pokażę Wam na przykład mój prezencik. Nie wiem, czy będzie widać. Tomek, podejrzyj tam.
Już patrzę. O, widać, tylko jeszcze tak, troszeczkę. To jest prezencik cieplutki.
Tak, ja uwielbiam takie
No. To są mm, typu skarpety.
kapciuszki takie.
Kapciuszki, skarpetki.
No, ja lubię w takich chodzić i właśnie Mikołaj mi przyniósł, także jestem bardzo zadowolona i szczęśliwa. Mam cieplutko w stopy, bo ja zawsze mam wiecznie mam stopy zimne i dlatego pewnie Mikołaj mi przyniósł takie kapciuszki.
Wszyscy, wszyscy są dosyć szczęśliwi. Ja ostatnio miałem ręce zimne, ale sobie ogrzałem.
A czym sobie ogrzałeś?
Przytulałem się do ciebie.
Tak?
E, spałaś, nic nie wiedziałaś. <laughs> To się wytnie.
To ja też muszę takiego sposobu wypróbować.
No.
Jak będę miała zimne stopy, to...
A, i kochani, przypominam, dzisiaj dzień przytulania jest i całowania. To wszystkich swoich domowników proszę zrobić tak.
Ale to nie, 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 mój drogi, to nie tak. <laughs> My tutaj mamy jemiołę.
A, właśnie, pokażemy je, jemiołkę.
Dostaliśmy, tak. Proszę bardzo, jest jemioła. <laughs> Wisi sobie.
I pod jemiołą.
Także pod jemiołką my tutaj, o, możemy sobie stanąć.
Tak.
<laughs>
Jemiołka jest, stoimy pod jemiołką i po prostu się przytulamy do...
I buzi.
O, i buziaczek poszedł.
O.
No.
No, także mamy tak e, bardzo świątecznie.
Bardzo świątecznie.
Jemioła przyjechała z Włocławka od e, mojej siostry.
Od siostry, tak.
<clears throat> Tak. Jesteśmy po śniadaniu i teraz sobie e, piję kawkę.
Kaweczka leci.
Tak jest.
Ja już kawkę wypiłem, jak widzieliście.
Dzisiaj dzionek spędzamy raczej w domu. Idziemy ewentualnie na małą e, kawę na dół do rodziców.
No, ja tak mówiłem, służbowo później wylatuję, ale znowu przylatuję i... Kurczę, fajna ta bluza.
To ty, to ty samolotem latasz?
Tak, tak, bo ja jestem tak bogaty, że właściwie już Mercedesami nie jeżdżę.
Ojej. O cholerka.
<laughs> Ja tylko latam po prostu, helikopterem. No, bluza jak najbardziej fajna, polecam, bo są takie śmie... Jeśli ktoś oczywiście lubi, nie? Bo ktoś może powiedzieć stary chłop, nie? A w takiej bluzie. No ale mnie się, mnie się podoba, no.
Mój stary chłop. Mnie też się podoba.
Taki stary, taki stary.
Nie, ja, ja lubię, jak mamy takie właśnie zabawne, nie?
No, wesoły. Ja właściwie zawsze taki byłem, że lubiłem takie śmieszne. Ja w ogóle bardzo śmieszek byłem zawsze.
Dzięki takim ubraniom możemy się trochę roz, odmłodzić. <laughs>
Odmłodzić, tak, ojej!
Tacy starzy.
Tacy starzy. Także kochani, dobrego wam życzymy dnia, takiego, żebyście sobie pożartowali. Bo to, co my wam pokazujemy, takie codzienne nasze zwykłe, proste życie zwykłych ludzi, to u nas jest tak po zgaszeniu kamery. To samo jest. Śmiejemy się tu wszyscy, żartujemy i chcemy, żeby i u was tak było. Żeby, żeby ktoś, kto oglądnie naszego vloga, powiedział, o, zobacz, my to my też tak zrobimy. I spróbujcie taki eksperyment w waszych domach prywatnych zrobić między sobą. Po prostu się przytulcie, pocałujcie, pożartujcie i zobaczycie, że to jest bardzo fajne.
Tak jest.
No. Nie musi być tak, wiecie, e, e, wesołych świąt, nie? <laughs>
Dobrze, to, to się w takim razie na razie pożegnamy.
No. Pożegnamy, później się widzimy znowu. Pa. O, i jeszcze tak, jeszcze tak róbcie.
I zaraz wyłączamy razem. Cyk.
A!
Zobaczcie, kochani, jakie y, świąteczne lenistwo.
<laughs> Tak.
<laughs>
O, ja też leniwy.
My też tak wyglądamy dzisiaj, <laughs> jak Joszka.
O.
Tak, właśnie tak.
Uwaga, bo leci ten. O, ten leci.
Ten leci. Gdzie, ten, gdzie jest ten?
Ten, który robi wiele, wiele hałasu.
Hałasu. Tak jest.
Hałasu wiele czyni, bo jest królem na pustyni.
Tak, on się uważa za, za króla.
Kukulek.
A tu jest o. Ona jest teraz zmęczona, nie wolno przeszkadzać, bo przecież odpoczywa sobie.
No. Nie wolno właśnie. Łapeczki sobie tak. Te łapeczki są fajne.
Są święta i trzeba właśnie odpoczywać.
Tak. No i ja też leżę właśnie.
I my właśnie my tak robimy jak, jak Joszka.
Tak leniwo. Leniwo dzisiaj.
No, obiadek nam się gotuje. Dzisiaj ym, we czwórkę jemy obiadek sobie y, sami.
No.
Jutro znów goście, więc jutro y, znów będą, będzie impreza rodzinna.
No, jutro znowu goście. A byliśmy na dole właśnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, było bardzo fajnie na kawce.
Tak, byliśmy, byliśmy na kawce.
Teraz obiadek na górze i czyste, najczystsze, w najczystszej postaci lenistwo.
O! <laughs> Jeszcze tylko dziewczyn brakuje i już, i już byśmy cała rodzina w komplecie.
Kukulku, jak ja cię lubię. No, no. A czasami tak jest, że wszyscy jesteśmy na jednej sofie. I uwierzcie, kochani, że jest Armagedon wtedy.
Tak jest.
No.
Ale zobacz, jak się wpycha, nie? Cia- ciasno mu tam, bo <laughs> nie ma miejsca, ale...
No, pycha się. Kukuleczku. No to ja się gdzie mam położyć? O, oj, kukuleczku, ale wiesz co? Jest jedna taka sprawa, że no. No, lubię cię.
Tak jest.
Kukulek lubi robić dym.
A u nas, ym, oprócz tego, że, że fajnie, że świątecznie, że rodzinnie, że wesoło, to Kajusia się przeziębiła.
No. O.
I znów katar, i kaszel, i od nowa wszystko.
Ale witaminka C, herbatka z cytrynką wjechała.
Wjechała, tak, wjechała witaminka C, wjechała cytryna, także Kajusię ratujemy jak tylko możemy, żeby jak najszybciej um, wróciła do zdrowia i mogła cieszyć się dniami wolnymi od szkoły.
Pewno. Wolnymi, no.
Jakieś tam zmiany niby zapowiadają w szkołach, że ma nie być prac domowych, także dzieci, szczególnie chyba te z podstawówek, się cieszą i
No, nie będzie zadań. Wiesz, Danusiu, ja myślę, że jeszcze powin-, powinni coś takiego zrobić, kochani, żeby nie było tego, że dzieci noszą takie ciężkie tornistry.
no właśnie o tym też chyba mówili, nie?
Że, żeby po prostu tak to jakoś fajnie obmyśleć, żeby te tornistry, książki, żeby dziecko szło do szkoły po prostu tak, jakby szło z mamą do sklepu.
Mhm.
Nie ma nic, po prostu.
Tak, ma, ma, mają być w tym kierunku również chyba zmiany, także mam nadzieję, tak, mam nadzieję, że dotrzymają słowa, że jednak tutaj ta zmiana władzy coś, coś jednak korzystnego przyniesie.
Bo to później się robią różne skoliozy kręgosłupa, bo te naprawdę są ciężkie. Jak myśmy na przykład szli, no to...
Tak, no książki są... Co z tego, że na przykład Kaja ma szafki w, w szkole podstawowej, Skoro ona i tak te książki musi nosić z powrotem do domu, czy zeszyty, książki, zeszyty, wszystko, bo są prace domowe.
No musi. No. A jak niektóre dzieci na przykład mieszkają gdzieś na wsiach, gdzie daleko mają do szkoły?
No właśnie, nie?
No. I dźwiga taki ciężki tornister i idzie na nogach.
No.
No. Także to, to może coś zmienią.
Dlatego no mam nadzieję, że coś tu będzie, że nie będzie tych prac domowych, że, że plecaki będą lżejsze dzięki temu.
No.
No i w ogóle coś tam się w, w tej szkole poprawi.
W tym kierunku zmienią. Myślę, że to jest do załatwienia, tylko to nasi rządzący muszą się do tego nowy rząd przyłożyć i będzie wszystko w porządeczku.
Królewna sobie śpi, tutaj podtrzymuje poduszkę.
No. A królewiczowi już tak dobrze, że już nie wie, gdzie ma wyskakiwać. No. To jest kukulek, który robi dym. Prawda, panie kukuleczku? No.
Uwielbiam pieski, po prostu uwielbiam.
No. Ty jesteś bardziej psiara niż kociara.
Tak, ja zdecydowanie jestem psiara.
Ale ja też właściwie. Znaczy, tak jak mówię, lubię koty, ale bym nie chciał.
Mają też zrobić tak, że nie będzie trzeba książek nosić, tylko tablety.
Tak? Kajusia tutaj podpowiada, że y, mogą być też takie zmiany, że nie będzie trzeba książek nosić, tylko będą tablety.
No. Tablety. No i te tablety, no, no to by mogło być, oczywiście.
No zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się uda w tej kwestii. Pewnie, że tak, no.
To już nie te czasy. Dzisiaj mamy dostęp do informacji, mamy dostęp do szybkiego bardzo neta, jest pięć G, jest światłowód. Także kurczę, ja nie wiem po co to w ogóle. Dzieci mają tyle dźwigać. Jak ja kiedyś wziąłem y, Kajusi tornister i położyłem na plecy, sobie założyłem, jest co dźwigać.
No jest, zdecydowanie.
Kurczę, jest co dźwigać. To wiecie, na chwilę założyć to jest nic, ale iść na przykład z półtora do dwóch kilometrów z takim tornistrem.
No, a Kaja ma daleko do szkoły.
No.
Kaja ma właśnie około półtora kilometra do szkoły.
No.
E, dlatego no, pomagamy jej chodzić jeszcze, bo, e, no, bo ona jest delikatna, e, szczuplutka i, deli- i w ogóle taka no dziewczynka no delikatna i dlatego pomagamy jej z tym plecakiem, bo naprawdę jest masakra.
No. Dokładnie. Po prostu jest delikatna, no. No. Także licz, liczmy na to, że coś zmienią. Kukuleczku, kontroluj bajerę. Bo wiecie, on się tak na mnie tutaj kładzie i on wpatruje się we mnie jak w obraz, a wiecie, no.
Tak. Mm. <laughs> On właśnie teraz Tomka najbardziej kocha.
No.
<laughs> Kukulek pokochał po prostu Tomka.
Kukulek się zakochał.
Zakochał się chłopak.
Zamiast panny szukać, to on mnie pilnuje.
Panna tutaj zmęczona śpi sobie, odpoczywa.
Hmm.
A wczoraj w ogóle wieczór spędziliśmy sobie w domku już i co robiliśmy?
Studiowaliśmy Netflixa!
Nieprawda, Tomek.
No i...
Bo przecież, no, Kevin leciał.
A no i Kevin leciał, Kevin leciał, no.
No.
Kevin sam w domu.
Oglądaliśmy Kevina. To jest po prostu nieodłączny element co roku u nas w domu. Kevin musi być i koniec.
Kevin musi być...
Tomek trochę rozpaczał nad tym, no ale...
Ja patrzę w Netflixa. Ja jak słyszę Kevin sam w domu, to co roku Kevin. Co roku Kevin i co roku już...
Ale wiesz, że jeszcze będzie druga część yy, W tym roku.
No to jeszcze mogę tą grubą.
I jeszcze pamiętaj, że musisz się nastroić, że w przyszłym roku znów cię to czeka. <laughs>
Sami swoi, Kevin sam w domu. No, Kevin już dawno po czterdziestce, ale dalej sam w domu.
Oj tam.
Nie, oglądnąłem, tam patrzyłem, nie było tak źle.
Jednym okiem patrzył, drugim okiem gdzieś tam indziej.
Komen- nie, komentarze obrabiałem, kochani.
O.
Obrabiałem komentarze, a jednym okiem patrzyłem. Nie, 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 aż tak znowu to mi na Kevin sam w domu nie, nie działa na nerwy, ale żebym tak oglądał z zaciekawieniem, to nie, bo to co roku idzie.
No ale oglądałeś kiedyś tak od dechy do dechy Kevina?
Yy, pierwszą część.
No widzisz, to musisz koniecznie obejrzeć drugą.
Dwójki to nawet nie pamiętam, co tam się działo. To dwójkę oglądnę od dechy do dechy.
O, widzisz?
Obiecuję yy, w obecności naszych widzów i twojej. Oglądnę od dechy do dechy.
Dobra, trzymam za słowo.
Kukulku, a tobie nie jest za wygodnie. Zobaczcie, jak jemu jest wygodnie. No.
No bo on jest twój.
Kukuleczku.
Tak jest, dobra. To co, idziemy teraz dalej tam yy, gotować.
Idziemy działać i będziemy jeść pyszny obiadzik później. I skarpeteczki świąteczne. Ciach, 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 ciach.
Pokaż, pochwal się, jakie masz.
Ciach, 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 ciach. Świąteczne, świąteczne, fajne, mikołajowe, cieplutkie, eleganckie.
Świąteczne, tak jest. Ja nie mam świątecznych. Ja mam tylko kap- kapciuszki świąteczne na sobie, o.
No. Tak jest.
Ja mam z myszką kapcie, Tomek ma myszkowy kubeczek.
Nie.
Prawda?
I nasza piękna choina.
I nasza piękna choina. I nasza piękna Josza.
Joszulka jest naj, najpiękniejsza. No.
No zmęczona dziewczyna, tak.
Obudziliśmy dziewczynę. No.
Kto jej tutaj zakłóca spokój Joszce?
No, a to jest wielki zazdrośnik. No dobrze, Kukulku, lubię cię, ale kontroluj bajerę.
To jest moja mordka najpiękniejsza.